Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on.
Każdego z nas kształtuje sytuacja i chwile, w których przeżywamy. Chwile, które są w naszym życiu obecne, ale również ludzie, z którymi się stykamy, z którymi pracujemy, z którymi mieszkamy. I dzisiaj Chrystus właśnie stawia nam pytanie, jacy my jesteśmy, jakie jest nasze serce, jaka jest nasza relacja z Nim samym. Jeżeli podejmiemy odpowiedzi na szukanie tych pytań, to rzeczywiście jest to prostowanie naszej drogi, to jest to przygotowywanie miejsca na narodziny Jezusa Chrystusa. Dlatego zastanówmy się dzisiaj, czy chcemy przyjąć naukę Jezusa Chrystusa, czy chcemy przyjąć Jego samego, czy może szukamy różnych wykrętów, szukamy różnych usprawiedliwień, e, mówimy, że może innym razem, że nie teraz, że jeszcze mamy chwilę czasu. Może to być Twój ostatni adwent. Dlatego przygotuj drogę dla Pana. Podejmij to przygotowanie drogi dla Pana poprzez nawrócenie, radykalne nawrócenie, radykalną odnowę duchową swojego życia.